A ty nie prze- ty przeszedłeś kiedyś Doorsy, jedynkę?
Nie, nie. A dwójkę.
Mam pierwszą żarówkę. Mam zapalniczkę, zapalniczka mile widziana zawsze. Druga skrzyneczka jest plasterek jakby co. O, tu jest? Żarówka? Jest. Włączyłem prąd. sto jeden. Nie, nie przepchasz tego, nie przepchasz tego, nie przep... Nie! Zep zepchnąłem to.
Jedynka jest nudna.
Jedynka jest nudna, bo już ją ograliśmy.
Bo, widzia, bo i tak widziałem, jak się przechodzi.
A widziałeś ending?
No widziałem, jak Igor przechodził. Ja zginąłem na szesnastym pokoju i oglądałem do końca, jak Igor przechodził. Dobra.
No nie wciśniesz tego, jak nie ma prądu. Czy tam energii, czy co to jest.
To ja nie, ja, ja robiłem co innego trochę.
O, myślałem, że latarka to, to coś. Nie ma.
Mam.
Aha. To trzy. Uważaj. Oczka, no dobra. Ja powinienem uważać. Jakby co, to mam pudełeczko z bateriami.
Mam pokój.
Uuu!
A nie mam, ała.
O kurde.
Ała, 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 ała. Mam pokój jedną trzecią H P.
Tu.
Masz plasterki?
Plasterki nie mam plasterków.
O, jeden tu jest. Ile masz H P?
Ja mam prawie fulla.
Ja wszedłem do złego pokoju najpierw. Złego numeru, a później jeszcze to oko się zespiło przede mną.
Nie, ono tam było <laughs> cały czas. On się tam nie zrespiło przed tobą.
A może za mną się zespiło może. No tak.
Plasterek.
Nie, nie kumam, czemu najpierw się plastry ten respią na pierwszym levelu, a później jak trzeba, to nie ma.
Masz tu dwa plasterki. sto jedenaście. O, sto trzynaście jest, chodź.
Mam... Oj, gdzie jesteś?
O, chodź do szafy, chodź na szafę, chodź na szafę.
Ja ta, ja ta.
Bo <laughs> ja tak się wychyliłem, żeby sprawdzić, czy na pewno na dobrą szafę patrzysz. Bo tam z itemami były, myślałem, że ty do itemowej chciałeś wejść.
No bo chłopie, zaczęła się trzęść ziemia, a ja byłem z drugiej strony.
Jest ten pokój z gazem. Coś trzeba szybko zrobić.
Gdzie tu jest drzwi? Gdzie są drzwi?
Tu, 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 prosto. Muchy, uważaj, nie świeć.
Au, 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 au.
One... One nie lubią światła. I można wchodzić na to? To takie na ziemi?
Nie. Nie możesz.
Aha. Dobra.
Tu jest kolejny.
Kurde, ile tego jest? Tu też są muchy?
Tu chyba nie.
Nie, nie ma.
Tu jest ciemno po prostu. Mam pokój, ale nie wiem, czy dobry, sto siedemnaście.
Dobry, sto siedemnaście. Ej, teraz o, o tyle fajnie, że jest łatwiej rozpoznać tego rusha niż w jedynce, bo w jedynce światła czasem migały tak o.
Hej, mi, mi migały, chłopie, przed każdym pokojem się ładowało, tym migały.
sto osiemnaście. Trzeba być czujnym i te na numery patrzeć drzwi, żeby zaraz dwóch nie było. sto dziewiętnaście.
sto dziewiętnaście. sto dwadzieścia.
O. Fajne, fajne, podoba mi się. Ładne. Ej, to jest jak ta chatka Shreka. O kurde. O kurde. O kurde, ty! Szafa. Ja biorę tą. Masz?
Nie. Mam. Ale fart, ale fart. Chłopie, ja chłopie zrezygnowałem z tego oka i zacząłem biec przed siebie po prostu. I H P mi to dało, ale nie miałem.
Ej, to oko to się przede mną zrespiło w ogóle, a teraz zniknęło totalnie.
Zaświeciłem ci. Gdzie ty, chłopie, jesteś?
O tu, dobra.
O kurde, tu, tu jest kilka drzwi.
sto dwadzieścia trzy. To jakie wcześniej było?
Właśnie dlatego były zamazane.
Ty, ale fajne, w koszu można się schować. sto dwadzieścia cztery, ej, ja bym poszedł sto dwadzieścia trzy.
A masz pół H P?
No, ponad.
No to idź sto dwadzieścia trzy.
A ty ile masz?
Też pół.
Co, pół? Równe?
Nie, ró-, ró-, ponad pół.
Co jest? Czekaj, chodź, chodź przy szafach.
Ale czekaj. Może przez to się...
Pękły?
Może przez to się tłuką. Bo są złe drzwi. Albo dobre.
Wiesz co? Wątpię, że to tak działa. Dobra, wchodzę. Wesoło! Dobra, czekaj. Aha, bo tu już.
Ha, już.
Ale ty na sto dwadzieścia trzy? Od kiedy? Dobra. Trzeba sprawdzić, gdzie są drzwi, do których musimy wejść.
Chłopie, ten... Coraz głośniej to jest, chłopie, tak mnie...
Są tu, są tu! Jest! Przyszedliśmy. O nie, i teraz są te, ten dziwny pokój jest, uważaj. Nie ma wyjścia.
Ała. Zginąłem.
Jak zginąłeś?